Czujecie to? Zapach wspomnień zaklęty w tych murach. Jeżeli chcecie poczuć klimat tego wyjątkowego miejsca, gdzie historia w sposób naturalny przenika się z twórczością Michała, to bądźcie 17 maja na ulicy Brzezińskiej 27 w Zakładach Naprawczych Kolei Wąskotorowych w Bytomiu. Bramy tego miejsca zostaną otwarte od godziny 20, a do Waszej dyspozycji będą dwa obiekty. Ten wspaniały budynek niegdyś lokomotywowni i budynek Straży Pożarnej.
Dawnej remizy strażackiej, w której teraz mieści się kuźnia Piotra Kolocha.
Czyli jeden z zapomnianych już zawodów, gdzie będzie czuć ogień spalenisk i dźwięk uderzenia stali o stal. Michał, dlaczego w ogóle warto Cię odwiedzić?
No, myślę, że pomijając wartość tego miejsca, która była przez wiele, wiele, wiele lat niedostępna dla Was wszystkich, to myślę, że wejście w taki świat rzemiosła i sztuki będzie bardzo ciekawe. Będziemy mogli porozmawiać, będziecie mogli zobaczyć, jak pracuję ja, czy jak pracuje Piotr i może też samemu spróbować, może do czegoś się zainspirować.
Myślę, że to będzie teraz ciekawe, XXI wiek, smartfony, wszystko podawane szybko. Czy taka sztuka będzie ciekawa dla współczesnego odbiorcy?
Ja właśnie myślę, że sztuka i rzemiosło teraz dopiero będzie nabierać jeszcze większej wartości właśnie przez to, że mamy tą wzmożoną cyfryzację i myślę, że wszyscy już powoli będą tym znudzeni.
Nie pytaj, dokąd zmierzam, daj mi czas. Pokażę, na co mnie stać. Do późnej pory będzie realizowany plan. Łapmy marzenia, bo nikt nie zrobi tego za nas. Rozkładamy maszt i płyniemy.